Dzień dobry, nazywam się Sylwia Siembor, jestem mamą dziewczynki, która gra w EsKadra Girls, Zosi Siembor. Zosia bardzo lubi przyjeżdżać na ligę, ponieważ jest tutaj rywalizacja, dziewczyny mogą grać z chłopcami, więc poziom jest wysoki. Atmosfera wśród rodziców gorąca, <laughs> za każdym razem jest. Myślę, że wszyscy dobrze się bawimy i myślę, że, że fajna to sprawa jest i wszyscy się zgrywamy coraz bardziej, więc warto.
No, syn lubi przyjeżdżać, bo jest fajna atmosfera i tata też lubi przyjeżdżać, bo kawy się można napić, zjeść coś.
No, dzieciaki bardzo lubią tu przyjeżdżać, no bo mamy awanse, mamy spadki, więc są duże emocje.
Najlepsze jest to, że jest to fajne, szybkie granie, e, gdzie przyjeżdżamy co dwa tygodnie, spotykamy się z innymi drużynami e, i możemy rywalizować na wyrównanym poziomie.
Niespotykana jakość obiektu, która też ma na pewno wpływ na, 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 na dokładność, na, na precyzję zagrań, podań.
Jest bardzo przyjemnie. <laughs>
Zimą czy latem zawsze jest fajnie tutaj.
Głównym celem rozgrywek Ligi M T w Warszawie jest stworzenie środowiska, w którym dobrze się będą czuli zarówno zawodnicy wysoce zaawansowani, jak i ci początkujący. Rozgrywki piłkarskie Ligi M T w Warszawie są dla nas idealnym czasem do tworzenia integracji dla trenerów, zawodników, rodziców oraz całego środowiska piłkarskiego, które w formule co dwutygodniowej przyjeżdża na piłkarską rywalizację i emocje na obiekty strefy sportu w Rembertowie.
Uh, this league is very amazing. I'm uh, really happy to play in it. I love the pitch and it's very nice to play in the sun. Uh, I'm very happy. It's uh, the best leagues I've been in uh, this uh, uh, club. I'm very happy. I recommend this league. It's the best in Warsaw.
Jakie wam towarzyszą emocje po takiej strzelonej bramce?
Dobra.
Bardzo fajnie.
A powiedzcie takim pełnym zdaniem jeszcze fajnie, dobra?
Mm.
Nasze emocje są bardzo fajne.
Dobra, to inaczej, to jest. <laughs>